Cześć, nazywam się Karol Modzelewski, to jest przegląd na pewno nie najważniejszych, ale takich informacji, które są zabawne, są ciekawe, są intrygujące, a łączy je wszystkie to, że nie zahaczają o te wątki, bo to są tematy, które omijamy. Zaczynamy. Na początek motoryzacja. Mercedes zaprezentował samochód, prototyp samochodu przyszłości i tam się dużo dzieje. Otóż przy projektowaniu auta wzięli udział ludzie, którzy pracowali przy filmie Avatar. Auto ma dużo światełek, bardzo dużo światełek. Z każdej strony coś świeci albo miga. Więc jeśli trzeba taki samochód pchać, no bo coś się zepsuje, no to osoby z epilepsją daleko nie uciągną. Auto jest elektryczne, na jednym ładowaniu ma przejechać siedemset kilometrów, a czas ładowania akumulatorów to piętnaście minut. To, co przykuwa uwagę najbardziej, to fakt, że w środku nie znajdziecie kierownicy ani deski rozdzielczej. Deska pojawia się przy aktywacji, a samym autem steruje się za pomocą takiego grzybka. Przez to jednak, że po pierwsze tam z tyłu przez te światełka nie ma gdzie nakleić rybki, a po drugie nadal nie wiadomo, czy to auto będzie można przerobić na gaz, a więc tak obiektywnie to ja wątpię, żeby to się u nas przyjęło. A teraz news dla wszystkich, którzy nie wierzą w siebie i nie wierzą, ile mogą osiągnąć. Otóż nietoperz został ptakiem roku w Nowej Zelandii. Wybory na ptaka roku w tym kraju od lat organizuje stowarzyszenie o nazwie Forest and Bird. No i w tym roku chcieli zwrócić uwagę ludzi na trudną sytuację tamtejszego gatunku nietoperza. Łącznie oddano ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy głosów, z czego siedem tysięcy na nietoperza długoogoniastego. Drugie miejsce zajęła papuga kakapo, która wygląda właśnie tak. Zresztą u nas też były takie żartobliwe akcje. Przecież były wybory na ciasto roku organizowane w szkole, które wygrał Pasztet. No i też przecież wybory prezydenckie, które wygrał Andrzej Duda. Tośmy się pośmiali po tym wszystkim. Ale potem rzeczywiście ludzie mówili, że pasztet udowodnił swoją wartość. A teraz przepięknie ironiczny news. Otóż telewizja, która odstrasza ludzi od dłuższego czasu jakością tego, co serwuje i gigantyczną ilością reklam, w ramach walki o widza zwiększyła liczbę reklam. A wygląda to tak. W pasmach od szóstej do osiemnastej to ciągle będą sto czterdzieści cztery minuty łącznie, a między osiemnastą a dwudziestą czwartą to siedemdziesiąt dwie minuty. Ale nie w liczbach jest rewolucja, a w sposobie naliczania. A było to liczone tak, że do tej pory limit był ustawiany na całe pasmo, ale rozliczano z poszczególnej godziny, w której nie mogło być więcej niż dwanaście minut reklam. Chyba że to był Polsat, to oni jakoś potrafili zakrzywiać czasoprzestrzeń. No i teraz okazuje się, że będzie można przesunąć reklamy z tego czasu, kiedy nikt nie ogląda, na ten czas, kiedy widzów jest więcej. Co w praktyce oznacza, że kiedy na Pulsie będzie premiera, załóżmy Gladiator, to w momencie, kiedy ten zły dźgnie Maximusa nożem, to film może być przerwany i może pojawić się, dajmy na to, pół godziny reklam. Żeby trzymać was w napięciu, czy on przeżyje, czy nie. A że na Pulsie to jest premiera, to nikt przecież tego wcześniej nie widział. I żeby wam zaoszczędzić już teraz czasu, na końcu Maximus umiera i idzie w zboże. Co w ogóle stawia go w bardzo złym świetle jako rolnika, bo to zboże tam jest od początku filmu. Inna rewolucja polega na tym, że między północą a szóstą rano nie ma żadnych limitów. Stacja może emitować same reklamy.
Więc jeśli oglądacie na Tele pięć filmy dla dorosłych, to między zdjęciem przez panią bluzki a rozpięciem stanika dowiecie się bardzo dużo o rodzajach margaryny i promocjach w Lidlu. To będzie ekstremalny test siły woli dla mężczyzn, którzy nie mają internetu. I jeżeli oglądają to szefowie albo właściciele poszczególnych telewizji, to proszę wyślijcie mi swoje adresy. Bardzo chciałbym wysłać wam bombonierkę w podziękowaniu. To jest taki gest wdzięczności za to, ile robicie i jaki jest wasz wkład w rozwój newsów bez wirusa, YouTube'a, serwisów streamingowych. Naprawdę jesteście super ziomami. Rozpoczął się dwudziesty szósty szczyt klimatyczny w Glasgow, określany jako szczyt ostatniej szansy. Teoretycznie na tym szczycie miało nastąpić zweryfikowanie tego, czy udało się wykonać założenia obniżenia emisji dwutlenku węgla, ale w praktyce to kolejna konferencja, gdzie naukowcy krzyczą, że w tym tempie wykończymy planetę, a przywódcy państw obiecują, że zrobią co w ich mocy. I nie chcę być czarnowidzem, ale wygląda na to, że jedyną szansą na to, że ludzkość nie wykończy się sama, będzie to, że roboty przejmą nad nami władzę. No i podczas tego szczytu no, nastąpił gigantyczny zgrzyt. Bo już na początku ważni ludzie apelujący o ograniczenie emisji dwutlenku węgla przylecieli czterystoma prywatnymi odrzutowcami. czterystoma, które w wielu przypadkach musiały potem zrobić kolejny kurs, tym razem pusty, bo zabrakło miejsc na lotnisku. To trochę tak, jakby Daniel Obajtek przyjechał z odczytem motywacyjnym na Kongres Bezdomnych. I wiem, że wśród widzów newsów bez wirusa są tacy, którzy negują globalne ocieplenie, twierdząc, że o, jesteś opłacony przez Sorosa, albo Merkel, albo przez obydwoje. Dlatego właśnie to nagrywam. To jest wszystko za ich pieniądze. Ale zanim napiszecie komentarz, że to wszystko jest gigantyczny spisek, no bo w Suwałkach nadal piździ, proszę was o jedną rzecz. Żebyście wcześniej poczytali o tym, jak rekordowe temperatury zanotowano choćby w tym roku. Żebyście prześledzili wzrost liczby pożarów i katastrof naturalnych. To nie jest kwestia liczb, to możecie zobaczyć, po prostu są filmy i zdjęcia. Poczytali o tym, jak wzrósł poziom mórz i oceanów i co za tym idzie, i żebyście brali pod uwagę, że mówimy o globalnym ociepleniu i globalnych efektach, a nie o tym, że w kwietniu było zimno, więc no ktoś tutaj kłamie. Dużo złego robią takie dzbany.
To ocieplenie, o którym cały czas mówią, bo ja tak zimnego kwietnia nie pamiętam. No piździ tak, na spacer chciałem iść. Ja nie wiem, czy to jest trzy cztery stopnie. Ludzie, zaraz się maj zaczyna. Gdzie wy, gdzie wy macie to ocieplenie klimatu? Wy się zastanówcie.
Więc oprócz tego, że możemy ograniczyć emisję C O dwa, segregować śmieci i tak dalej, może warto by w takim razie pod takimi dzbanami, pod takimi filmami wrzucić komentarz wyraźnie pokazujący, gdzie mijają się z logiką. No i w przeciwnym razie to, co nam zostanie, to mała satysfakcja z tego, że za kilkadziesiąt lat taki Najman powie: no mieli rację z tym globalnym ociepleniem. Kurde, gdybym nie przyjął tylu ciosów na głowę, może bym zrozumiał to wcześniej. Minuta z kłokami, zwierzakami na obniżenie ciśnienia. Głównie dla mnie, bo już czuję te komentarze.
A na policjantów można mówić psy. To znaczy na pewno może tak mówić mężczyzna z Kamiennej Góry, który tak określił policjantów podczas interwencji. Ci się obrazili, skierowali sprawę do sądu, a tam sędzia Wojciech Bąk mężczyznę uniewinnił, w uzasadnieniu pisząc, że policjanci nie pracują w balecie i nie powinni być przewrażliwieni, kiedy słyszą określenia pies, pała czy krawężnik. Po pierwsze to sędzia Bąk musi teraz sprawdzać dwa razy, gdzie zaparkuje, a też znając reputację dolnośląskiej policji, lepiej oglądać się za siebie. A po drugie, policjanci mogliby się obrazić na tego psa, gdyby nie fakt, że sami tak o sobie mówią, no i też o tym rapują.
Jestem policjantem, czyli J P. Psy dają głos, nie H W D P. Chcę wam dać prawdę, dumny z bycia psem. Prosto z ulicy rap, tu bez żadnych ściem. Robimy porządek na polskich ulicach. Zło czy dobro, cienka niebieska linia. Funkcjonariusze, creme de la creme. Psy dają głos, dumny z bycia psem.
Także może ustalcie między sobą sami, jaka ma być wersja, bo aktualne się nie zgadzają. No i możecie powiedzieć, hola hola Karolu, dlaczego jesteś tak zdystansowany do sympatii dla policji? Otóż głównie dlatego, że zapomnieli oddać mi motocykla, który mi skradziono, a który podobno odnaleźli. Za tydzień idę do nich, dowiedzieć się, co tam się w ogóle wydarzyło. Jedyne logiczne wyjaśnienie jest takie, że ten oszałamiający sukces sprawił, że kobieta, która za to odpowiada, została awansowana do komendy głównej i dlatego nie ma z nią kontaktu. Często piszecie do mnie w listach: Karolu, wprowadziłem się do nowej okolicy i chciałbym, żeby ludzie mnie polubili, ale jak się ma za sobą osiem lat odsiadki, to ludzie jakoś tak inaczej patrzą. Weź dorać, jak najłatwiej stać się częścią wspólnoty sąsiedzkiej. No najłatwiej to kupując śmigłowiec. A teraz odrobina prywaty, jeżeli macie ochotę zbić piątkę na żywo, to ze stand-upem z programem Afryka będę w najbliższym czasie w tych oto miastach. Są jeszcze bilety na Kielce i wskoczył Londyn i Leicester. I teraz uwaga, bardzo ważna rzecz. Otóż wiem, że pisaliście w komentarzach propozycje zaproszenia do innych miast, do innych krajów i powiem wam szczerze, bardzo chętnie, oczywiście, że chętnie przyjadę, tylko to musi się opłacać, czyli muszą się zebrać ludzie. A szczerze wątpię w to, żeby zebrało się tyle osób, żeby opłacało się lecieć do Barcelony albo do Holandii. Natomiast zróbmy to w ten sposób, że w którymś z kolejnych odcinków wrzucę ankietę. Jeżeli okaże się, że zainteresowanie jest rzeczywiście, no to się będziemy ustawiać. A linki do biletów do Londynu i do Leicester oczywiście w opisie do filmu.
Grupa Maspex podpisała bardzo sprytną umowę na zakup spółki C E D C, w wyniku czego Maspex stanie się liderem rynku wódki w Polsce i powiększy swoje portfolio, uwaga, o Żubrówkę, Soplicę, Absolwenta i Bolsa. A dlaczego to jest takie sprytne? Bo Maspex ma też inne marki, które połączone razem stworzą takiego grillowego megazorda. Czyli w praktyce, jeśli chcecie zrobić grilla, albo szwagier ma urodziny, albo jest środa i macie dość tygodnia, no to wasz stół zamieni się w imperium Maspexu. Polejecie Bolsa? Maspex. Chcecie zapić tym barkiem? Maspex. Sąsiedzi przyszli z dzieckiem, bo są z patologii, no to dajecie małemu Kubusia? Maspex. Jeżeli to impreza na poziomie i na stole pojawi się krakowska podsuszana od Morlin? Maspex. Smarujecie ją keczupem Włocławek? Maspex. Ktoś powie, że o, Kotlin lepszy? Żaden problem, to też Maspex. Korniszon od Łowicza? Maspex. No i jest jeszcze makaron Lubella, który otwiera drzwi do uniwersum internatów i akademików. Powiem tak, i nie chcę być złym prorokiem, a jeżeli w Maspeksie coś się wydarzy i padnie, albo będzie jakiś gigantyczny, jeden wielki strajk, no to życie kulturalne i ogólnie więzi między Polakami doznają zapaści. Tyle władzy nigdy nie powinno się znajdować w jednych rękach. A teraz historia, która przywraca wiarę w to, że dzbany nie zawsze są w stanie zepsuć wam dzień. Jill Strackman, mama Ewana, to jest ten chłopiec, wrzuciła na Face'a serię zdjęć. Najpierw to, na którym chłopak jadąc do szkoły w Halloween przebrał się za Tony'ego Starka, czyli Ironmana. Potem niestety dostała telefon od dyrekcji, że dzieci śmiały się z jego przebrania, więc pojechała po niego do szkoły. Chłopiec zmył makijaż w łazience i czekał na nią. Wracając, obydwoje płakali przez to, jak beznadziejni potrafią być ludzie. Aż dojechali, dotarli do momentu i do punktu, gdzie stwierdzili, że ej, banda lamusów z kijami w dupie nie będzie im mówiła, jak mają się bawić, więc odtworzyli makijaż i założyli jeszcze raz kostium i wrócili do szkoły. Dzieciaki zostały już poinstruowane przez nauczycielkę, że mają przeprosić chłopca, co zresztą zrobiły. No i Jill wrzuciła kolejne zdjęcia na Face'a. No i poszło wiralowo. Ludzie z całego świata zaczęli przysyłać chłopakowi słowa otuchy, rysować jego portrety, czy też przebierać się za Tony'ego Starka. No i matka chłopca przestraszyła się, no bo wrzucała te zdjęcia bez jego wiedzy, więc powiedziała, że w każdej chwili może je usunąć i przeprosiła młodego. Młody powiedział, że jest okej, mogą zostać, no bo miał też świadomość tego, że w ten sposób inspiruje innych, którym też dzbany nie dają żyć. To jest zresztą dosyć sentymentalne przebranie, no bo ci, którzy są na bieżąco z uniwersum Marvela, wiedzą, że Tony Stark, czyli Iron Man, nie żyje, poświęcił się dla nas. I kto go zastąpi? Oczywiście, zgodnie z poprawnością polityczną będzie to czarnoskóra dziewczyna. Tylko że wiecie, jak czarna wdowa zmarła, to czy ją zastąpił biały, żonaty? Nie. O tym się nie mówi. A co tam w gospodarce? I tutaj chcę uspokoić, nie musicie przewijać. To będzie krótkie i konkretne, no i też przydatne dla tych, którzy nie lubią niespodzianek. Po pierwsze, Adam Glapiński, szef N B P, który w październiku mówił o tym, że podnoszenie stóp procentowych byłoby szkolnym błędem, podniósł stopy procentowe. W praktyce oznacza to, że między innymi raty kredytów hipotecznych wzrosną. Tłumaczył jednak wszystkim, że Polska jest cudem gospodarczym, więc nie wolno marudzić. Przy okazji magazyn Global Finance przyznał mu najgorszą ocenę ze wszystkich szefów banków centralnych w Europie, zaraz obok Ukrainy i Białorusi.
Ale z drugiej strony dostał nagrodę od Andrzeja Dudy za utrzymanie stabilności systemu bankowego, więc tam jemu się spina. Po drugie, wiceminister finansów Piotr Patkowski zapuścił swój pierwszy zarost. Po to, aby ludzie brali go na poważnie. Niepotrzebnie, bo kiedy w wywiadzie powiedział, że inflacja może osiągnąć rekordowe osiem procent, najwyższe od wielu, wielu lat, ludzie stwierdzili, że no to jest wystarczająco poważne. Po trzecie, w związku z tą inflacją i z rosnącymi cenami energii, gazu i paliw, rząd chce wypuścić bony energetyczne dla najuboższych, którzy będą mogli nimi płacić na przykład za droższą benzynę. No i na bony mają pójść trzy miliardy złotych. No i teraz złóżcie ze mną to sudoku. Rząd wprowadza bony, którymi mamy płacić za droższe paliwo. Paliwo jest droższe, ponieważ jest wyższa akcyza, a jest wyższa dlatego, że rząd musi mieć pieniądze na to, aby mieć na te bony. No i można by obniżyć akcyzę, ale prezes kraju zapowiedział, że nie ma takiej opcji, akcyza nie będzie obniżona, ponieważ państwo skądś musi brać pieniądze, żeby je później rozdawać. No i ma to więcej sensu, kiedy zauważymy, że przecież tylko najbiedniejsi mają dostać te bony, a więc państwo zabiera najbiedniejszym, ale zabiera też bogatym, ale oddaje najbiedniejszym, tym, którym wcześniej zabrał. Taki trochę upośledzony Robin Hood. Jeden plus jest taki, że jak wprowadzą kartki na mięso, to nasi rodzice nie będą mogli mówić, o, kiedyś to było, wy to życie nie znacie. No to oddajmy głos samemu zainteresowanemu.
Pilne.
A teraz trzy newsy, które wydarzyły się w tamten weekend, ale warto o nich wspomnieć. We Wrocławiu w oknie życia zaklinował się dwudziestolatek. Był tak pijany, że jego ostatnimi słowami mogło być: ja nie wejdę do tej pralki. Historia ma jednak pozytywne zakończenie, mężczyznę przygarnęli pracownicy Izby Wytrzeźwień. A w Łodzi mężczyzna, któremu zastawiono auto tak, że nie mógł wsiąść do niego od strony kierowcy, wsiadł od strony pasażera, odpalił auto i pokierował nim, ale za pomocą kijków do Nordic Walking. Jeżeli jego planem było wjechać w ścianę, no to osiągnął sukces. W każdym innym wypadku już niekoniecznie. Trwa ustalanie w ogóle, czy mężczyźni byli spokrewnieni. A teraz psinder, czyli segment, w którym przedstawiam wam psiaki ze schroniska w Celestynowie, które tylko czekają na to, żeby zaatakować was swoją miłością. A w tym tygodniu Boomer. Boomer ma wiele zalet, ale zacznę od najważniejszej. Jest z Podlasia, a nie trawi zenka. Jeżeli jesteś w stanie przeciwstawić się naciskom otoczenia, no to masz naprawdę silną psychikę. Waży jakieś pięć kilo. Ludzka ręka waży jakieś dwa kilo. Więc jeśli podniesiecie jedną swoją ręką, drugą waszą rękę i wam się uda, no to Boomer nie sprawi wam raczej problemów. Owszem, ma wyjątkowo krótkie łapki, ale to dywersja, bo skubany potrafi się wspinać i kpi sobie z ogrodzeń czy płotów, więc lepiej się sprawdzi w bloku. Jest nieustraszony, proszę. Wyczyny kaskaderskie, żaden problem, ma to w C V. Gotowaliście ostatnią paczkę bobu, bo już koniec sezonu i obrączka wpadła za szafkę? Boomer wszędzie się zmieści. Jest przeinteligentny, wygrałby w warcaby z młodym Hajzerem. W sumie to żadne osiągnięcie, więc po prostu uwierzcie mi na słowo, że jest bardzo mądrym psiakiem. I do tego popatrzcie, jaki on jest kurde piękny. No jest, no.
Uff. Więc jeśli chcecie sprawdzić, jak będzie wyglądał merdając ogonem na wasz widok, no to swipe w prawo i dzwońcie pod ten numer.
Dzień doberek, bumerku.
Przypominam też, że każdy, kto zdecyduje się na adopcję psa z Celestynowa przez Psindera, otrzyma pakiet startowy od przysmakowo kropka p l. Zajebisty sklep, fajne ziomki. Tam jest karma, miski, zabawki, szarpaki, przysmaki, wszystko to, co jest potrzebne na początek i po konsultacji z weterynarzem. Przegląd ceramiki, czyli co ciekawego ostatnio zrobiły dzbany, ale też jednocześnie ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem, jakie niesie ze sobą fotowoltaika. Pewien turysta w Colorado wybrał się w góry o dziewiątej rano. Nie wrócił do osiemnastej, więc pięciu ratowników wyruszyło w poszukiwaniu tego mężczyzny. Szukali go do trzeciej w nocy, potem o poranku wznowili poszukiwania. Do momentu, kiedy nie dowiedzieli się, że mężczyzna jest już w miejscu, z którego wyruszył. No i na pytanie wkurzonych ratowników, dlaczego nie odbierał telefonu, dlaczego nie odpowiadał, dlaczego nie dał się namierzyć, odpowiedział, że nie, bo on nie będzie odbierał telefonów z numerów, których nie zna. Tak się właśnie kończy wydzwanianie ludzi z fotowoltaiką. Ja regularnie dostaję telefony z jakiejś gminy pod Olsztynem, gdzie ja mieszkam w mieszkaniu w Warszawie. Przestańcie. I długo z tym walczyłem, ale chcę się przełamać. I odbierać telefony, których nie znam. Dlatego, moi drodzy, to jest mój domowy numer. Dzwońcie od poniedziałku do piątku, między dziewiątą a siedemnastą. Dzwońcie pod ten numer ze wszystkim, co wam przyjdzie do głowy. Najmniejsza pierdoła. Czekam tylko po to, żeby z wami gadać. Dzwońcie, zajmujcie linię, okupujcie linię. Dzwońcie od poniedziałku do piątku, od dziewiątej do siedemnastej. Dużo się też wydarzyło w świecie kotów. Wynaleziono automatyczną drapaczkę do kotów, a w zasadzie zaadoptowano zabawkę z tą chodzącą dłonią z rodziny Addamsów. Po drugie, modna stała się biżuteria dla kotów. Ja to, ja to tu zostawię po prostu. Nie znam się na kotach, może to jest normalne. No i jeszcze jest ta akcja uratowania kota, który na dziesięć dni utknął w rurze. Akcja była nagłośniona wszędzie, gdzie się dało, więc nie będę powtarzał. Dodam tylko, że kota nazwano Rurek, co jest świetnym pomysłem oczywiście, no bo przecież jak na przykład ratujesz kota z pożaru, no to nazywasz go Skwarek, no nie? To zajrzyjmy jeszcze na polskie koleje, bo tam się zawsze dużo dzieje. W Janowicach Wielkich jeden z pociągów kolei dolnośląskich miał awarię, więc obsługa pociągu poprosiła ludzi o to, aby ten pociąg popchali. No i oczywiście bezskutecznie. A tyle razy było mówione, że choćby przyszło tysiąc atletów i każdy zjadłby tysiąc kotletów i choćby nie wiem jak się wytężał, nikt nie udźwignie taki to ciężar. To dla kogo to Tuwim pisał? Dla siebie? Zresztą nawet gdyby dorzucić atletę atletów, Pudziana, to to by nic nie dało. Nie dałoby to nic. Ni, nawet gdyby był pierwszy w kulach. Nic by to nie dało. To by nie dało nic.
Nic by nie dało.
To jeszcze garść pozdrowień dla e, Madzi, dziesięciolatki, która ogląda Newsy bez wirusa, e, która pozdrawia też Boże Pole Wielkie i klasę czwartą B. <laughs> Ale fajne. Korespondentka Ewelina pozdrawia swojego męża, inżyniera. W razie gdybyś nie wiedział, że o ciebie chodzi, to Jacek chodzi o ciebie. Wiktoria, która nie lubi polskiego YouTube'a. Malina, która odgraża się, że ogarnie mi występ w Sulęcinie. Mocne słowa jak na Malinę. Dominika zwana Lisią Księżniczką. Kotki, pozdrawiam. Biankę i Rosę, które co tydzień oglądają Newsy bez wirusa. Oskar i jego żona, którzy mają urodziny tego samego dnia. Ja, stary, podziwiam cię, to jest wyższy poziom lenistwa. Dla doktora Boba i Kici od polnego zapylacza. Ja nie wiem, jaki tam macie układ, ale brzmi ciekawie. No i dla pani Eli Kośnik, która była moją nauczycielką od polskiego w podstawówce, a która podobno ogląda. Wywaliło mi klip na montażu, więc muszę się zdubbingować. Często piszecie do mnie w listach: Karolu, w poniedziałek idę na obiad poznać rodziców mojej dziewczyny. Wiem, że poniedziałek jest dziwny, ale niedziela odpadła, bo jej ojciec jeździ tirem i był w trasie. Weź doradź, jak zrobić dobre wrażenie. No to zadzwoń do drzwi oponą.
This random tire was traveling at about forty miles per hour when it crashed into the front door of this home.
I to wszystko w tym odcinku. Wielkie dzięki dla patronów, którzy wspierają mnie na Patronite, dla stałych korespondentów, dla was, którzy przysyłacie, co fajnego wpadnie wam w ręce. Jeżeli macie coś takiego i chcecie się podzielić, wysyłajcie to na Karol Modzelewski albo na Facebooku, na fanpage, albo na Instagramie. W przyszłym tygodniu najprawdopodobniej odcinka nie będzie i powiem wam szczerze, jest to podyktowane zmęczeniem. Po prostu padam na ryj, jest zmęczenie materiału, muszę odpocząć. A więc udanego weekendu, tudzież tygodnia, do zobaczenia. Cześć.